Przedstawię Wam teraz kolejny dowód na to, że Pan Jezus jest Bogiem i co najlepsze, przedstawię to na podstawie rzekomo najlepszego przekładu Pisma Świętego, w przekładzie Nowego Świata. To jest pismo Świadków Jehowy, którzy oni właśnie nie uważają Pana Jezusa za Boga, lecz za anioła, dokładnie wcielenie Michała, Archanioła Michała. Więc to też jest istotna sprawa, że to pokazuje też wszystkim tym, którzy wierzą w Stary Testament i w Boga Izraela i wierzą w Nowy Testament, ale nie widzą tego albo i nie chcą widzieć tego, że Pan Jezus jest Bogiem. Więc tu właśnie na tym przykładzie przeciwko Bogu Jezusowi, prawda, pokażę wam, że właśnie to Pan Jezus musi być Bogiem Izraela. Zacznijmy zatem. A jednak jego łuk mieszkał w stałym miejscu, siła zaś jego rąk była prężna. Z rąk mocarza Jakuba, stamtąd jest pasterz, kamień Izraela. Świadkowie Jehowy oczywiście w tym widzą tutaj w świadectwie Boga. I nie na darmo, prawda, tutaj mamy pokazane, napisane z rąk mocarza Jakuba z dużej litery, tak samo jak stamtąd jest pasterz z dużej litery, odnoszące się dokładnie do Boga, kamień Izraela. Również jest to inaczej tłumaczone troszeczkę w różnych przekładach, ale tu mamy ewidentne informacje u świadków Jehowy, że Bóg Starego Testamentu jest pasterzem. Pamiętajcie o tym. I teraz przejdźmy jeszcze do świadectwa Starego Testamentu, a dokładnie do Psalmu. Co też Psalm nam zaświadcza? Jehowa jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Daje mi się kłaść na pastwiskach obfitujących w trawę. Drodzy, tak naprawdę po tym jednym zdaniu Jehowa jest moim pasterzem, wystarczy zakończyć. Bo jak widzicie, również Jehowa, oczywiście z dużej litery napisali, tak, jeśli chodzi o Boga, jest moim pasterzem. Pasterz też jest z dużej litery. Więc widzimy i w Księdze Rodzaju na początku Biblii, jak i tutaj w Psalmie, w Starym Testamencie, świadczy Stary Testament, Stare Księgi, prawda, że Bóg, ich Jehowa, jest pasterzem.
To myślę, że nie ulega żadnych wątpliwości. A teraz zobaczmy, co świadczy Nowy Testament i co najlepsze, co świadczy sam Pan Jezus. Ja jestem wspaniałym pasterzem. Wspaniały pasterz daje swą duszę za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem i do którego owce nie należą jako jego własność, widzi zbliżającego się wilka, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza, ponieważ jest najemnikiem i nie troszczy się o owce. Ja jestem wspaniałym pasterzem i znam moje owce, a moje owce znają mnie. Tak jak Ojciec zna mnie, a ja znam Ojca i daję swą duszę za owce. A mam drugie owce, które nie są z tej owczarni. Te również muszę przyprowadzić i będą słuchać mego głosu. Popatrzmy, to są słowa samego Pana Jezusa. On świadczy o tym, że jest pasterzem. Tutaj napisali to z małej litery, natomiast to nie ma znaczenia. Pan Jezus świadczy, że jest pasterzem. I co ciekawe, zobaczcie, mówi, że to są Jego owce, że On odda swoje życie, swoją duszę za swoje owce. Nikogo innego. Mówi o tym, że to są Jego owce. Więc jak to jest? Tam Jehowa jest pasterzem, tutaj Pan Jezus też jest pasterzem. Więc mamy w sumie już dwóch pasterzy. Ale jak to pogodzić? Niesamowite właśnie jest to, jak świadectwo Słowa Bożego, prawdy, pokazuje po prostu prawdę, kim Pan Jezus jest. Bo celowo wam nie dokończyłem ostatniego zdania, które mówi: i będą słuchać mego głosu i będzie jedna trzoda, jeden pasterz. Jedna trzoda, jeden pasterz. Czyli mamy teraz tu konflikt interesów. Jeżeli mamy jednego pasterza, to musicie wybrać sobie albo Jehowę i odrzucić Pana Jezusa, albo Pana Jezusa i odrzucić Jehowę. Bo jest jeden pasterz. I tu mamy świadectwo dokładnie samego Pana Jezusa, że ma być jedna owczarnia. Nie tyle ma być, co będzie jedna owczarnia. I teraz jest kwestia. Pan Jezus ma swoje owce, czy ma owce Boga? Ma swoje owce. I będzie jeden pasterz i to Pan Jezus mówi, że będzie tym pasterzem.
Więc nie ma możliwości, drodzy, żebyście Stary Testament i Nowy Testament mogli w jakikolwiek sposób połączyć, nie łącząc właśnie boskości Boga Izraela z boskością Pana Jezusa. I to jest bardzo pięknie zaświadczone, co wam przedstawiłem niejednokrotnie i przedstawialiśmy na blogu, podcastach na YouTubie. Pokazaliśmy to, więc nie dajcie się zwodzić. I to jest najlepsze właśnie, że widzicie przekład Nowego Świata, czyli rzekomo najlepszy przekład Pisma Świętego, w którym oczywiście dużo też zmienili, ale na tym właśnie przekładzie udowadniam wam, że Pan Jezus musi być Bogiem. Nawet ten przekład. Więc nie będę tu więcej mówił, bo w sumie po co? Jest setki świadectw na to, że Pan Jezus jest Bogiem i my wam pokazujemy to. To wy musicie rozstrzygnąć, komu wierzycie. Czy fałszywym nauczycielom, czy może Słowu Bożemu. I nawet takim wersjom. Bo albo odrzucacie Pana Jezusa i wierzycie sobie w Boga Izraela, albo wierzycie w prawdę Słowa Bożego, że Pan Jezus jest tym Bogiem Izraela i to On umarł za nas właśnie, sam osobiście, po to, żebyśmy mogli otrzymać życie wieczne. Do wszystkich, którzy wierzycie w Pana Jezusa, nie dajcie się zwodzić. I do was, świadkowie Jehowy, jesteście zwiedzeni niestety i wyjdźcie z tego fałszywego kościoła, bo wszystkie kościoły was zwodzą, wszystkie organizacje religijne, od katolicyzmu po protestantyzm, wszystkie organizacje was zwodzą. Jesteśmy, pamiętajcie, wolni w Chrystusie. Nie dajcie się zwodzić. Pozdrawiam.